Ej, on ci zaraz zwymiotuje tutaj na
Maria.
No.
parkiet.
Widzisz, masz coś takiego jak akcja.
Akcja, no mam.
Weź sobie najedź tą akcję, żeby... Na coś.
<laughs>
Jeszcze raz.
No. Jest to pokazać.
Nie, wiesz co, wciśnij M, jak Maria.
Ej, on ci zaraz zwymiotuje tutaj na parkiet.
No.
Widzisz, masz coś takiego jak akcja.
Akcja, no mam.
Weź sobie najedź tą akcję, żeby... Na coś.
<laughs>
Jeszcze raz.
No.
I... No i spróbuj wtedy. I M.
Jest. Jest.
Ej, on to ledwo robi.
Jest.
<laughs> Jest!
Jest.
Jest!
<laughs>
Dobra.
Masz z petardy masz.
Gdzie mnie tam tą rękę?
A patrzcie, patrzcie, patrzcie.
No. Już mi stąd.
<laughs>
<laughs>
Co my robimy?
Dobra. Teraz. O, o, o,
O, to jest fajne.
o,
Dobra, ja będę ci pod...
<laughs> Ciacho, ciacho.
o. <laughs> Widzę.
Będę ci podglądał sąsiadkę, okej, Jamsza?
Patrz, Janek, patrz.
A podglądaj.
Widzisz, widzisz, widzisz? Patrz, patrz.
Ej, ona się kąpie w basenie, o stary.
A patrz na to, ciacho, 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 czekaj, czekaj, weź się nie ruszaj.
Staram się.
O, tutaj się buduje.
E, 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 e. Panie.
Dobre są te akcje.
Włodar.
Ej, czemu tu każdy ma dom? Znaczy dom, yy... <laughs> basen przy domu.
Włodar, Włodar.
Co jest?
Włodar, chodź sprawę mam do ciebie, tylko chodź na zewnątrz.
No wyjebiesz mi zaraz.
O, nie, nie, patrz, w jakim ja jestem stanie. Chodź się samochodem przejedziemy.
<laughs> Aha, czyli to w sumie i tak nic nie dało.
Nie, musicie tam dojechać, my musimy też, sorry.
Spoko, spoko. O,
A gościu też ma, gościu też ma ładny samochód, bańkę kosztował.
no.
Ten, ten milionik kosztuje właśnie.
Milionik. Ale mój tak jest szybszy.
No ale nie kosztował milionika.
No nie.
Ja nie rozumiem, po chuj kupować takie auto?
No.
No.
Bo fajne jest. Ja bardzo lubię auta w G T A.
Mi mój... Słuchaj, mi wystarczy, że ja mam minę przylepną. I tyle z twojego auta jest.
A wiesz po co? Żebym mógł w wyścigach się własnym autem ścigać i wygrywać. Jak będzie stuningowane, będzie szybszy od innych. O! Dobra, czekaj.
Dobra, ciacho, walimy w gliniarzy.
A ścigałeś się już w ogóle?
Dobra, jeden nie żyje.
Drugi też.
Tak, ścigałem i wygrywałem. Najfajniejszy wyścig życia w G T A jechałem już. Do... Wiesz jaki, Janek? Jechałeś może taki wyścig, że jeden jest pilotem, a drugi kierowcą?
Ta.
Jezu, jakie to jest fajne. Z niedźwiedziem jeździłem.
Dobra, teraz musi...
Genialnie nam się jechało, wygraliśmy.
Dobra, teraz musimy uciekać. A wiecie czemu wygraliście? Bo wy mieliście jakiekolwiek komunikację. Oni pewnie zupełnie losowe kolesie byli.
A nie wiem. Ale jechali całkiem dobrze.
Dobra, nie, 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 nie strzelaj do gliniarzy.
Nie, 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 ja sobie spokojnie chrupię.
Teraz musimy im po prostu zwiać.
My dalej jedziemy na statek transportowy jakby co.
I bardzo dobrze, dojedźcie. My mamy trochę prostszą zabawę.
No bo wy macie tylko się napierdalać, nie?
Nie, musimy wejść do tego, do... na posterunek policji zaraz i wykraść plan harmonogramu.
Aha, a to wtedy już nic nie, nie strzelacie ani nic.
Kurwa. Nie, jak uciekniemy, to już może się uda bez strzelania. No, szybko, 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 dobra.
A jak tak jeżdżę z gościem, to przyjemnie się jeździ tym autkiem, nie?
Tym za bańkę.
No.
No, ono jest fajne, jak ja je miałem na single...
Psy pod nami.
Psy.
A, kurwa. Wiesz co, oni się nagle pojawiają, dlatego to jest takie... Dobra.
Dobra, jesteśmy już...
Schowajmy się.
Już jesteśmy w dokach. Teraz tylko statek.
Dobra, nie zgincie, nie zgincie, bo tam jest ciężko, naprawdę jest ciężko.
Aż tak?
Tak.
Dobra, zobaczę co da się zrobić. Dobra, zakładam maskę.
Ciacho, X wciśnij.
Ha?
X wciśnij. X jak...
Aha.
Kurde, za późno.
Już mam, mam, mam.
O kurwa mać.
No to poważnie tak działa?
No, jak stoisz gdzieś z boku i ściśniesz X, to się chowasz po prostu.
A.
Dobra, trzeba im zwiać jednak. Trzeba zasuwać stąd.
Nie wiem gdzie oni są.
Na statku są ci kolesie.
No to wiem, tylko że walą z, z każdej strony i nie wiem skąd.
Staraj się nie zginąć.
Nie, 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 mam jeszcze pół tej.
Kamizelki.
No.
Tam jest naprawdę ciężko. Idź prawą stroną. Jak będzie, jak wejdziesz na statek, to idź tam jakby od prawej strony w kierunku... Jak będziesz skręcał w lewo na przykład na tym kontenerowcu, tam szedł na lewo do tych, powiedzmy, do tego punktu, który cię interesuje, idź prawą stroną, tam jest mniej tych typów. Będziesz ich od tyłu zachodził.
Czekaj, bo ja do nich walę trzy strzały, kurwa, na jednego gościa i jeszcze nie... Paść nie chcę, dobra. Jeszcze jakiś
W główkę.
Dobra, udało się.
ostatni został.
Dobra, ciacho. Teraz jakby nigdy nic, jesteśmy policjantami.
Mhm.
<laughs> Może odwalicie coś głupiego. Ciacho, żad... nic głupiego.
Dobra. To może po pączki po drodze zajedziemy, żeby nas polubili.
Na dziwki? A jak to jest na pon... A jak to jest na pączka?
<laughs>
<laughs>
Dobra, ciacho. Idź za mną.
Ja bym, ja bym powiedział, ale nie chcę Włodara zgorszyć.
I jakby nigdy nic, nie, wyciąg... nie wyciągaj broni, nie wyciągaj broni, tak? Przede
Aha.
Cholera jasna, zacięło mi się.
wszystkim.
Dobra.
Chodź. Schowaj broń.
Czekaj.
I nie biegnij.
Prawą stroną?
Tak.
Czyli tą dalej od doków, ta?
Chodź, ciacho.
Idę.
E, tak, tak, to dalej od doku. Tam jest łatwiej.
Ja bym ci, Janek, powiedział, jak jest na pączka, ale nie chcę Włodara zgorszyć.
Ja ci później pokażę, jak nam się uda zdobyć te dokumenty.
Czyli to był mój?
O.
<clears throat>
Jesteśmy na komisariacie, Włodar.
Serio? Jak tam jest?
No, fajnie.
Dużo psów?
Dobra, biorę harmonogram.
Aha. Gdzie go wsadziłeś?
Zakosiłem. W dupę. Tam, gdzie jest ciemno i nikt nie zagląda.
O, jakoś tak sztywno, sztywno idziesz. Widzę właśnie, że sztywno idziesz.
Coś bym ci pokazał, ale się boję tutaj. Pokażę ci, jak będziemy już...
W sumie nie wyglądasz podejrzanie, masz krew na mundurze, ale spoko.
Dobra.
<laughs> Tak.
Aha.
Ja nie widzę krwi na mundurze. Ciacho, patrz. Czekaj.
<laughs>
Patrz teraz.
<laughs> Co wy robicie?
Wsiadaj. No strzelałem do niego z wiesz czego.
Aha.
Z gestu.
To jest właśnie jeden z elementów na pączka.
<laughs> Scena jeden z elementów na poczkę. Finalny, finalny ten.
Tak, tak, tak zwany lukier.
Finalne uwięzienie.
Lukier.
Lukier.
Co, on gdzieś tu jest?
My już skończyliśmy prawie woda.
A my nie.
Musicie wejść na górę, zestrzelić zamek.
Dobra.
Tam jest kontener. Strzelacie w zamek i musicie jeszcze uciec tym samochodem.
Jest, jest, jest.
Nie strzelajcie, nie strzelajcie, żeby was policja nie goniła. Po prostu uciekaj.
Dobra. Znaczy policja już i tak nas goni, nie?
Wiem, ale po prostu uciekajcie. Nie strzy...
Dobra.
Dobra, my sobie będziemy musieli...
Ej, ale cacko.
No będzie można je kupić po tym wszystkim.
Znaczy nie wydaje mi się, żeby to było do ścigania się, ale...
Ciacho.
Aha.
Teraz musimy wysadzić radiowóz.
Mm.
Czekaj. Będziesz mógł dokonać ten.
Mam nie strzelać?
Zanim, zanim strzelisz, ciacho, to czekaj.
Cholera.
Mhm.
Czekaj.
Ty, a mogę wysadzić yy, auto, które za nami jedzie?
Eee, nie, nie wysadzaj, bo będą gliniarze was gonili, a wtedy nie uciekniecie tak łatwo. Dobra, wal, ciacho.
Już.
Tylko nie wysadź tego samochodu. <laughs> A co za gościu! <laughs> Penisa narysował.
<laughs>
Serio?
Płonie, płonie pięknie.
Ciekawe, czy wybuchnie, czy się uda zniszczyć ten radiowóz.
Myślę, że jest duża szansa na to. Po tym, co widzę. Czy nie? Aha.
Kurwa, ten gość jest ślepy, naprawdę.
Siadaj.
Podjechał pod policję, mimo że nas nie widzieli, nie? Co za idiota. Jebany.
Co, strzelił?
No nie, ja strzelałem, bo nas goniły dwa wany i nie mogliśmy uciec, przebijali opony. I policja nas zaczęła gonić, ale nie widzieli nas, a gość podjechał za policję, nie?
No oczywiście.
Zna- Znaczy na tyle wystarczająco blisko, że nas widzieli. Oczywiście. Z jednej strony policja, z drugiej strony suwy. Co ten gość się odpierdala?
Dobrze, ładnie.
Dobra, my już skończyliśmy.
No my jeszcze nie.
Jedziemy do tego.
A gdzie wy jesteście?
No jedziemy do bazy. Widzieliśmy, jak nas mijaliście obok. Lecimy rozkład zawieźć do chaty. Wy musicie ten Traszkowskiego samochód zawieźć gdzieś na jakieś zadupie.
Na razie to ten kurwa go... Nie no... Możecie sprawdzić, który ten debil ma level?
No.
czterdziesty piąty.
I kurwa... Jeździ jak idiota.
To ja też, spokojnie.
To tak jakby debil wbijał cały czas levele, ale był kompletnym kretynem.
Widziałeś, widziałeś, Ciacho? Widziałeś?
Widziałem.
A?
Podziwiam.
No.
<laughs>
No. To patrz teraz.
Mo
Patrz, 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 patrz. <laughs>
Ej, czemu moja postać ma macha głową?
I to było ładne. Bo muzyki słucha.
Nie, właśnie nie leci muzyka.
A, a weź zobacz, gdzie on ma tą głowę, może w kroczach tego kolesia.
Nie, na oparciu.
<laughs> To zobacz, gdzie ten koleś ma kro, swoje krocze.
No, u siebie na siedzeniu.
<laughs>
<laughs> A co?
Nic, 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 to tak a propos metody na pączka.
<laughs>
<laughs> Dobra, my lecimy do, do chaty właśnie, bo tam musimy zostawić sprzęcik.
Ty, a musimy uciec tym gościom w wanie, czy nie?
W ogóle ty, ja jedną rzecz źle zrobiłem. Nie.
A, ja myślałem, że musimy.
O właśnie, o tym zapomniałem.
Respekt na dzielni teraz.
No teraz możemy jechać.
A po co?
Kabrioletem jeździmy.
O kurde.
No.
Dobra, Ciacho do domu.
Idę.
Marsz.
Marsz do domu. Ej, to auto jest w ogóle zniszczalne?
Tak.
Bo jesteśmy cali dziurawi. Opon nam nie przebili, co prawda. Ale jesteśmy obdrapani, obdrapani, dziurawi i bez szyb.
Dobra, my, sko- my skończyliśmy.
Jeszcze żyjemy.
My skończyliśmy.
I co wy teraz robicie?
Teraz tylko będziemy czekać, będziemy chlać i pić.
Idziemy pić.
Bongo!
Powinniśmy wam teoretycznie pomóc, ale będziemy pić.
Idziemy pić. Idziemy. Ja wino. W takim razie.
Ja, ja whiskaczka. Fajna chatka w ogóle, Ciacho?
Ten gość naprawdę nie umie jeździć.
Podoba mi się, ładnie muzyczną.
<laughs> Zobaczycie u mnie, co ten gość odjebał.
Tak? Nie. Bez sensu. Miałem jeszcze drugą. Zanim mi skasowało postać, troszeczkę inaczej się wygenerowała.
O, patrz. Pizdu, koneser się znalazł wina. Jeszcze będzie wąchał, zanim wypije. Jakby to była różnica.
No, teraz coś zielonego, paskudnego.
Nie, nie, to tylko, tylko i wyłącznie wino.
Dobra, oddaliśmy kasko.
Jeszcze whiskaczem zapiję.
Oddaliście go?
No. Hej, spieprzaj.
Ty nie mamy jeszcze...
Teraz moje kolej.
Dobrze. Ładnie.
Ty nie mogę...
Ty kurwa, gość prowadził, a laska opieprzyła mnie.
Dobra, koniec wino. <laughs> O, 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 i koniec, i przerwali, i przerwali.
Bardzo dobrze. Dobra, zaliczone. Ile zarobiliście?
Ciastkowy brąz. Ja nic nie robiąc mam srebro.
No ja nic nie robiłem.
Ciacho zupełnie nic nie robił, <laughs> tylko jeździł.
Aha. Ja się woziłem tylko. No bo.
No i rysował.
Woziłem.
Level.
I rozle rozlewał benzynę.